Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj jedno z pytań, które bardzo często są przesyłane do naszej kancelarii. Czy mogę rozpocząć procedurę, procedurę kościelną, kiedy nie ma jeszcze wyroku rozwodowego w sądzie cywilnym? Oczywiście, że tak. Nie ma konieczności czekania na rozwód cywilny. Oba procesy są zupełnie niezależne. Można prowadzić je w dowolnej kolejności, bez czekania na zakończenie tego drugiego procesu. Jeśli więc nie posiadacie Państwo orzeczonego rozwodu cywilnego, a sprawa jest na przykład w toku, wystarczy przedstawić pozew rozwodowy w sądzie kościelnym. Jeśli natomiast sprawa nawet się nie zaczęła w sądzie cywilnym, można złożyć skargę w sądzie kościelnym, ale ksiądz pewnie zapyta, czy planuje pan czy pani przeprowadzić rozwód cywilny. Wtedy trzeba odpowiedzieć zgodnie z prawdą, że prawdopodobnie tak, jeśli tak jest, i kościelna procedura zostanie rozpoczęta.